Gość po ósmej.
Dzień dobry, a naszym dzisiejszym gościem jest dr Hubert Horbaczewski z Wydziału Studiów Międzynarodowych i Politologicznych Uniwersytetu Łódzkiego w naszym studiu.
Dzień dobry Państwu.
Zanim o polityce, to może jeszcze trochę o piłce, bo Euro 2020 wprawdzie bez Polaków, ale dostarcza emocji. Zdziwiły pana wczorajsze wyniki? Odpadli zdobywcy mistrza Europy 2016.
Znaczy ten wynik akurat mnie w ogóle nie zdziwił. Byłem przekonany o tym, że Belgowie wyjdą zwycięsko z tego meczu, natomiast bardzo zasmucił i zdziwił mnie wynik pierwszego meczu, czyli to 2-0 dla Czechów w meczu z Holendrami. No, bardzo szkoda mi tej zasłużonej dla światowego futbolu drużyny, która no, kolejną wielką imprezę musi wpisać sobie po tej stronie nieudanych.
Gorąco na Euro 2020. Dziś zobaczymy, jak zagrają Hiszpanie z Chorwatami. A w Polsce tymczasem trzęsienie ziemi, można tak powiedzieć, o tym wydarzeniu z piątku. Troje posłów opuściło Prawo i Sprawiedliwość. To jest tylko odejście trójki posłów, czy to jest aż utrata większości przez Zjednoczoną Prawicę i rząd mniejszościowy Mateusza Morawieckiego?
Nie, więc to jest jednak aż, myślę, że może trzęsienie ziemi to aż, to może za dużo powiedziane, natomiast bez wątpienia jest to dosyć istotne wydarzenie. Do tej pory te odejścia, przemieszczenia, konflikty wewnętrzne w ramach Zjednoczonej Prawicy, one nieustannie były, owszem, natomiast Prawo i Sprawiedliwość nieustannie dysponowało większością sejmową. Co prawda z deklaracji posłów, którzy odeszli z Prawa i Sprawiedliwości, no słyszymy, że oni są gotowi do współpracy ze Zjednoczoną Prawicą, tylko po prostu nowy podmiot w parlamencie się pojawił.
No tak, bo z jednej strony, jak tak popatrzyłem na tę arytmetykę sejmową, na przykład przy głosowaniu w sprawie odwołania ministra Dworczyka i tak sobie podejrzałem, było w sumie 237 przeciw, z tego z PiS 229 posłów głosowało. Trzech było nieobecnych, więc tą większość PiS uzbierał dzięki trzem posłom Kukiza, dzięki jednemu posłowi Polskich Spraw, dzięki czterem posłom niezależnym. Więc już mimo, że jeszcze to było przed odejściem, podobne sytuacje się zdarzały, więc to wcale nie musi oznaczać, że PiS nie ma większości.
Znaczy, nie, no, oczywiście to jest, znaczy w poszczególnych głosowaniach na pewno Prawu i Sprawiedliwości będzie się udawało tą, zazwyczaj pewnie będzie się udawało tą większość zbudować.
W głosowaniach oczywiście.
Natomiast ta możliwość zbudowania powoduje coraz większe perturbacje, coraz większe komplikacje i myślę, że może się zdarzyć tak, że Jarosław Kaczyński czy reszta liderów Prawa i Sprawiedliwości stracą cierpliwość i uznają, że w tych warunkach jest bardzo trudno rządzić, zwłaszcza że mamy do czynienia z sytuacją no, kryzysową czy też pokryzysową. I w związku z czym no, może się zdarzyć tak, że jest to coraz bardziej prawdopodobne, a mówię to jeszcze tydzień temu byłem przekonany o tym, że przedterminowych wyborów nie będzie, a od 2 dni w zasadzie już takiej pewności nie mam. Myślę, że może się zdarzyć tak, że liderzy Prawa i Sprawiedliwości zaczną dążyć jednak do przedterminowych wyborów, uznając, że jest to jedyne wyjście.
No bo co się musi właśnie stać, żeby te przedterminowe wybory się wydarzyły, żeby doszło do tych przedterminowych wyborów, bo z jednej strony to może być samo rozwiązanie Sejmu, z drugiej strony to prezydent może rozwiązać parlament.
Tak, znaczy prezydent może rozwiązać parlament, przy czym prezydent nie może sobie rozwiązać parlamentu tak po prostu. Tak? To znaczy prezydent przede wszystkim ma obowiązek rozwiązać parlament wtedy, kiedy w terminie nie zostanie uchwalona ustawa budżetowa. I to jest podstawowe.
Czyli w naszym wypadku najwcześniej to może być na przełomie roku, tak?
No, nawet nie, bo tam termin uchwalenia ustawy budżetowej on jest trochę późniejszy. Ja już nie pamiętam tam w tej chwili, jak to wygląda kalendarzowo, ale to nie jest przełom roku, tak?
Mhm.
To nie jest 31 grudnia. Ten termin jest trochę przesunięty. W związku z czym no, może to być
No ale wybory mogłyby być wtedy na wiosnę, załóżmy, tak?
pewnie najwcześniej na wiosnę w tym przypadku. Samo rozwiązanie, ono oczywiście wchodzi w grę, natomiast tutaj nie ma mowy o samorozwiązaniu Sejmu w tej chwili bez zgody Prawa i Sprawiedliwości. W związku z czym to Prawo i Sprawiedliwość będzie wtedy ewentualnie rozdawało karty. Natomiast no, należy się spodziewać, że przynajmniej jeżeli się zdecyduje na parcie do tych wcześniejszych wyborów Prawo i Sprawiedliwość, to należy się spodziewać, że przynajmniej w części opozycji zyska przy głosowaniu sojuszników i że do tego samorozwiązania może dojść, ale podkreślam, tylko wtedy, kiedy to Prawo i Sprawiedliwość zdecyduje, że jednak chce przejść do samorozwiązania.
Myśli pan...
I wtedy mogłyby być wybory teoretycznie, hipotetycznie, nawet wcześniej, nawet hipotetycznie mogłyby być jesienią, chociaż ten scenariusz mi się wydaje bardzo mało prawdopodobny.
No właśnie, bo o to chciałem spytać.
Tu zresztą rozmawialiśmy chwilę wcześniej o tym, że tutaj kilka zmiennych jest takich, które mogłyby sprawić duży kłopot, ponieważ no nie wiemy, jak się będzie na przykład zachowywała pandemia, tak? Znaczy jak my i my w pandemii.
No może być czwarta fala na jesieni.
Może się pojawić na jesieni ta czwarta fala,
Kolejny lockdown.
albo kolejny lockdown, albo przynajmniej jakieś kolejne spowolnienie, tak, takie społeczne. No to
No ale z drugiej strony cały czas będzie wisieć taki argument ze strony opozycji, że nie ma większości PiS i że tylko dąży do utrzymania się przy władzy, a nie do wprowadzenia reform, do zmiany.
no, pewnie tak, to znaczy, ale to też zbójeckie prawo opozycji <laughs>
Nie no,
krytykować rządzących, tak? No to jest akurat sytuacja całkowicie.
Tylko czy to będzie pozwalało budować tę większość, której może nie być?
No więc właśnie, no, znaczy jak na razie, tam gdzie były jakieś kłopoty, no w zasadzie jedyną sytuacją, w którą nie udało się zbudować większości Prawu i Sprawiedliwości, ale to ze względu na niezbędną kwalifikowaną większość, no to była kwestia, to znaczy to były kwestie i działania w Senacie też, to były kwestie wyboru Rzecznika Praw Obywatelskich, prawda? Natomiast w zasadzie wszystkie inne głosowania, no tam jakieś tam były drobiazgi, ale w zasadzie we wszystkich innych głosowaniach do tej pory udawało się tą większość budować. I natomiast oczywiście po odejściu tej trójki posłów na pewno będzie trudniej. Na pewno będzie trudniej, będzie to bardziej skomplikowana.
Pozycja Porozumienia w tej chwili się zmienia, poprawia się, wzmacnia się pozycja Porozumienia. Mówił o tym też wicepremier Gowin na kongresie, że nie da się teraz zbudować stabilnej większości w Sejmie bez Porozumienia i innej niż Zjednoczona Prawica większości w tym Sejmie nie będzie.
Znaczy, w pewnym sensie tak, to znaczy myślę, że to, co się wydarzyło wczoraj, to znaczy to, że pan poseł Girzyński, jeden z tej z trójki tych secesjonistów, pojawił się na spotkaniu Porozumienia, tak, na kongres chyba się, kongres się tak nazywało, na kongresie Porozumienia, no to było dosyć znaczące.
W kongresie, tak, były 2 dni kongresu.
Znaczącym również był pewien ton listu, który wysłał prezes Jarosław.
No i to chyba, że nie było tam Jarosława Kaczyńskiego, a tydzień wcześniej na kongresie Partii Republikańskiej był.
Znaczy tak, nie, po pierwsze go tam nie było, to już samo w sobie było znaczące, ale też ton listu taki, no, mówię, rzekłbym dyscyplinujący, czy też próbujący dyscyplinować Porozumienie, wskazuje moim zdaniem na to, że tutaj próbuje po raz kolejny Jarosław Gowin ze swoim Porozumieniem zbudować pewną siłę w parlamencie i chyba tym razem może to być nieco skuteczniejsze niż było do tej pory.
Przyjrzyjmy się jeszcze drugiej stronie sceny politycznej, bo też mamy odejścia. Wcześniej mieliśmy odejścia z Platformy Obywatelskiej, właściwie wykluczenia z Platformy Obywatelskiej. Myślę tu o Ireneuszu Rasiu, między innymi, który dołączył do Koalicji Polskiej. Tu w przyszłym tygodniu Ireneusz Raś ogłosi swoją inicjatywę. Myślę, że na pewno wzmocni ona Koalicję Polską. Tak w PAP poinformował Władysław Kosiniak-Kamysz. Myśli pan, że tu się coś zacznie dziać po tej stronie?
No, skoro lider tego.
Mówi też, jeszcze wejdę w słowo, Szef ludowców mówi, że w najbliższym czasie można spodziewać się kolejnych przejść do klubu Koalicji Polskiej PSL.
No tak, no, skoro lider ludowców tutaj o tym mówi, no to ja rozumiem, że jest znacznie lepiej poinformowany ode mnie pewnie w tej kwestii, w związku z czym, chociaż no oczywiście też musimy mieć świadomość tego, że no, pewne działania PR-owe, to znaczy takie, które mają podtrzymywać nieustannie uwagę wyborcy, odbiorcy, no one są niezbędne w polityce i trudno się dziwić, że takie tego typu balony wypuszczane przez poszczególnych liderów się pojawiają. No i musimy mieć też świadomość, że wielokrotnie już tak bywało, że z wielkiej chmury był mały deszcz, to znaczy, że były szumnie ogłaszane przełomowe inicjatywy, które kończyły się po tygodniu, dwóch czy miesiącu jakichś rozważań, debat i tak dalej. Więc oczywiście musimy poczekać na to, co pan poseł Raś zaproponuje.
No i pewnie musimy też poczekać na decyzję, bo ciągle nie ma tej decyzji Donalda Tuska, czy wraca, czy nie wraca. Tu cały czas są dywagacje.
<laughs> Tak, znaczy
Publicyści już byli przygotowani, że to w minionym tygodniu, okazało się, że jednak nie.
no mnie to troszeczkę bawi, prawdę powiedziawszy, już cała ta sytuacja. Ja wielokrotnie w tym studio, nie tylko z panem redaktorem, ale z innymi tutaj z panów redaktorów, którzy zajmują się komentarzem politycznym, też rozmawialiśmy na ten temat, że Donald Tusk, jeżeli kiedykolwiek zdecyduje się wrócić do polskiej polityki, to tylko wtedy, kiedy będzie miał absolutną pewność zwycięstwa. Moim zdaniem. Absolutną pewność zwycięstwa.
Myśli pan, że te decyzje z piątku mogą przyspieszyć,
One, nie no, pewnie mogą w jakiś sposób wpłynąć na decyzję Donalda Tuska, no bo one osłabiają wewnętrznie ugrupowanie rządzące, co za tym idzie, no, zwiększają ewentualnie szanse tego wjazdu na białym koniu <laughs> pana Donalda Tuska i próby ratowania i swojego środowiska politycznego, i Rzeczpospolitej.
czy wręcz przeciwnie? Zaczęliśmy od piłki, to skończmy jeszcze piłką. Dziś Chorwacja, Hiszpania, Francja, Szwajcaria. Jak pan przewiduje wyniki?
No, Francuzi, jak jestem głęboko przekonany, że jednak Francuzi bez trudu sobie poradzą ze Szwajcarami. Chorwacja, Hiszpania, tutaj na dwoje babka wróżyła. Tu, jeżeli spodziewać się jakiejkolwiek niespodzianki w dzisiejszych meczach, to moim zdaniem ewentualnie w tym meczu, chociaż myślę, że Hiszpania już się obudziła, jednak to Hiszpania wyjdzie zwycięsko.
Zobaczymy, będziemy też obserwować polską scenę polityczną. Dr Hubert Horbaczewski, politolog Uniwersytetu Łódzki, był naszym gościem. Dobrego dnia, dziękuję państwu, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję Państwu. Do usłyszenia.